My od lat w ogóle forsujemy takie podejście właśnie do sprzedaży w motoryzacji, że nie do końca istotne jest, co powiesz, ale sposób, w jaki to zakomunikujesz, tak? I często dostrzegamy to podczas takich ćwiczeń praktycznych, że naprawdę ten język, jakim operują handlowcy, jest bardzo mocno zbliżony do produktu, który oferują, tak? Jakby każdorazowe takie odejście od tego schematu, puszczenie trochę fantazji i jakby dołączenie do tego właśnie chociażby takiej umiejętności opowiadania o designie z troszeczkę innej perspektywy, no jest rzeczywiście dzisiaj domeną wytrawnych handlowców, ale też chyba nie mamy wątpliwości, że ta sytuacja rynkowa no trochę wyczyści ten rynek z handlowców, którzy nie potrafią wejść na wyższy poziom, no bo ekspedientów raczej biznes już nie potrzebuje. Jeszcze chciałem zapytać, Janek, o jedną rzecz. Jakiś czas temu miałem okazję rozmawiać też na pokładzie tego naszego mobilnego biura z Łukaszem Grabowskim, który opowiadał o Smart Improverze, którego doskonale znasz i pracujesz z nim od lat i współtworzyłeś to narzędzie, ale on opowiadał o tej perspektywie menedżerskiej jako o narzędziu, które wspiera dzisiaj menadżerów w zarządzaniu sprzedażą. A ciebie chciałbym zapytać o tą perspektywę handlową. Z perspektywy handlowca tego typu instrumenty jak smartimprover, czy mogą być tym elementem, który zwiększy ich efektywność?
Słuchaj, co? Smartimprover jest mi, w ogóle Sales Pistols, aplikacja Sales Pistols, smartimprover, one są mi szczególnie bliskie, bo trochę na kartce je rysowałem właśnie z Łukaszem i z Darkiem, a więc jest to nasze dziecko, więc do tego wyjątkowo podchodzę emocjonalnie. Wiesz co? Trochę to może będzie tak nie na temat, ale ja generalnie byłem przeciętnym uczniem. Raczej tam z tych taki zdolny, ale leń. Ja byłem no, i tak, czy szkoła podstawowa, szkoła średnia, dopiero jakoś tam na studiach się zmobilizowałem do edukacji. Później trafiłem też do Sandlera, trafiłem na salę szkoleniową i zacząłem trochę obserwować tych ludzi, gdzie niestety dosyć często pojawiali się skazańcy, czyli organizacja wpadła na genialny pomysł. Ha! Teraz jedziesz, kochany, na szkolonko i jeszcze ba, ty w tym roku jeszcze 4 tam wyjazdy w stronę Warszawy masz na jakieś dwudniowe.
Szkolimy. Dwudniowe.
No i wiesz, jak jest fajny skład, to tam wieczorami można się pointegrować, no ale umówmy się, nie o to w tym chodzi.
Nie o to w tym chodzi.
I my też szukaliśmy pomysłu, co zrobić, żeby trochę pomóc tym ludziom przyswoić jakąś tą wiedzę, albo trochę ich podprowadzić, żeby nagle kliknęło, żeby im się bardziej chciało, tak? I cała w ogóle filozofia, cała nasza metodyka pracy w Smart Improverze koncentruje się na wykorzystaniu właśnie tych mechanizmów z gier. Tych mechanizmów tam jest ponad, takich motywatorów jest ponad 12, które właśnie mają wpłynąć na to, żebym ja Ciebie mógł powoli, powoli wciągać, tak? Teraz, z jednej strony chcę Cię zachęcić do tego, żebyś sobie pewną porcję wiedzy, ale też w taki sposób, nie umówmy się, ciężki, że siadasz nad podręcznikiem i zaczynasz to czytać, tylko w ogóle w bullet pointach najważniejsze punkty, najważniejsze informacje, czy z warsztatu, czy ze szkolenia masz tutaj wrzucone do tego, żebyś w sposób praktyczny mógł to zastosować. Tak? A więc po pierwsze dla nas ważną rzeczą jest wrzucanie tych pigułek wiedzy do tego narzędzia, ale w sposób taki mega, mega, mega pragmatyczny. Ja nie chcę ludzi tutaj też zniechęcić czy przytłoczyć dużą ilością jakiejś mega specjalistycznej wiedzy, której nawet nie wiesz, jak masz praktycznie użyć. I to jest największy problem. A z drugiej strony zachęcenie do różnego rodzaju aktywności, działań, właśnie od, nie wiem, aktywności prospectingowych, do podzielenia się dobrymi praktykami. Ja w ogóle zauważyłem, że to narzędzie jest o tyle mega fajne, gdzie ja trochę oddałem taką swobodę w tworzeniu treści kontentu przez samych graczy. Czyli ja mogę zadać im pytanie na zasadzie, ok, to z czym wy się dzisiaj mierzycie, jakie macie największe problemy. Oni dzielą się tam z nami informacjami, my to agregujemy. Zbieramy najfajniejsze takie obszary, w których rzeczywiście widzimy, że to może być dla nich, albo które się najczęściej powtarzają, które widzimy, że mogą być dla nich istotne, a później z powrotem do nich wrzucamy i mówimy, dobra, słuchajcie, to weźcie się podzielcie teraz swoimi dobrymi praktykami, bo wcześniej to było tak, że się zdaliśmy z product managerami, z trenerami wewnętrznymi i już żeśmy przygotowywali wszystkie rozwiązania. Od pewnego momentu ja mówię, nie, słuchajcie, zaciągamy hamulec ręczny, przecież ci ludzie cały czas są w terenie, oni mają naprawdę masę fajnych, sprawdzonych patentów i niech oni tylko nawzajem tą wiedzą się dzielą. I od czasu, kiedy zauważyłem, że właśnie to oni wyciągają dobre praktyki. Nie wiem właśnie, jak dzisiaj zareagować w dobie koronawirusa, w jaki sposób podjąć działania prospectingowe, jak radzić sobie z różnego rodzaju obiekcjami. To jest patent, że nie wiem, strzelam, Marcin z salonu, nie wiem, z Połczyńskiej ma taki taki pomysł na pozyskiwanie dzisiaj klientów, a tam Piotrek z Rzeszowa to ma pomysł na radzenie sobie z obiekcją, nie wiem, tam za drogo, czy cokolwiek w jakiś tam inny sposób. I to wszystko zaczyna powodować, że ci ludzie są w pewnym ekosystemie, w którym zaczynają funkcjonować i działać. I nie jest to jakaś tam sobie aplikacja albo kolejne narzędzie do tego, żeby teraz stał menadżer i tam kijem po głowach ich tłukł. No i tak jak wspomniałem wcześniej, no, mamy ileś tych motywatorów.
Ja akurat jestem osobą, która czy oficjalnie, czy nieoficjalnie naturalnie próbuje gdzieś rywalizować, tak? A więc dla mnie wszelkiego rodzaju wyścigi, rankingi to jest świat, w którym ja się idealnie odnajduję i tam generalnie ogień. Ale no, sam zatrudniam u siebie w organizacji ludzi, którzy są już, to jest pokolenie dwudziestoparolatków, no to oni tak podchodzą do tego mojego ścigania tak z przymrużeniem oka. <laughs> Mówią, Janek, spoko, ty tam sobie idź, ścigaj się, rywalizuj. Dla nas ważniejsza jest ta część społecznościowa, tak, co u moich znajomych, a więc te elementy, nazwijmy to, związane trochę z poobserwowaniem, z byciem w pewnej społeczności, nie wiem, dania jakiejś reakcji, skomentowania, tak, jesteśmy, czy nawet pewnej współpracy, tak. To narzędzie jest tak zorganizowane, że to nie jest tylko i wyłącznie fokus, mamy się ścigać, ale też może być rywalizowanie przez współpracę, a więc często są to pewnego rodzaju teamy, które wypracowują różnego rodzaju pomysły i strategie. Ja nawet sam na swoich warsztatach próbuję takie elementy gamifikacji, nawet bez narzędzia zastosować, żeby w ogóle wciągnąć grupę w interakcję. No i widzę, jak to się fajnie sprawdza.
Bez wątpienia jakby to słowo rywalizacja, które tutaj jednak mimo wszystko w tym kontekście się pojawia, no z perspektywy chociażby systemu szkolnictwa w Polsce ma absolutnie pejoratywny wydźwięk i dlatego tej rywalizacji później w biznesie wielu handlowców nie lubi, ale to też zależy od tego, jak ona zostanie podana, a jakby ta grywalizacja jest właśnie tą nową twarzą rywalizacji i okazuje się, że bardzo skuteczną. Mam takie wrażenie, słuchajcie, że najlepszym dowodem na to, jak dużo jeszcze do powiedzenia miałby Janek w tym temacie, jest moje milczenie, ale jakby te nasze spotkania mają pewne ograniczenia czasowe, więc zachęcam Was do tego, żebyście po pierwsze śledzili nas dalej na LinkedInie Sandler Training Automotive Project. Śledźcie oczywiście, co się dzieje w Sales Pistols, serdecznie polecam i zapraszam Was też na warsztaty, które na pewno Janek poprowadzi w ramach jakby tej naszej Akademii Automotive, bo no, to jest człowiek, z którego zasobów bardzo chętnie korzystamy. Na dzisiaj, Janek, bardzo Ci dziękuję za to spotkanie. Śledźcie nas, komentujcie, jesteśmy ciekawi Waszych spostrzeżeń. Dziękuję jeszcze raz, do zobaczenia.
Dzięki, dzięki, trzymajcie się. Nie ukrywam, że mam lekki niedosyt, mógłbym jeszcze trochę poopowiadać, ale rzeczywiście, może mnie zaprosisz jeszcze kiedyś na jakąś inną przejażdżkę.
Dokładnie tak. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Bardzo fajnie. Dzięki, trzymajcie się, cześć.